Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i w dzisiejszym filmie obejrzymy sobie dziwne, straszne, nielogiczne filmiki z Minecrafta. Więc na starcie fajnie by było, jakbyś zostawił łapkę w górę oraz zasubskrybował ten kanał, ponieważ filmy pojawiają się codziennie. Komiks mój, to ja wydałem dla was. Jest fajny konkurs. Kupując jeden egzemplarz, możesz, mordo, wygrać naprawdę spoko nagrody o łącznej wartości 5000 zł, więc nic tylko kupywać. iSuperMWK, titres.com. Okej, co my tutaj mamy? Mamy Alaja, który lata sobie i bierze tutaj przedmioty. Ej, czekajcie, czy on wziął właśnie zgliczowany blok i zabrał mu wszystkie przedmioty? Co jest? On ukradł całą mapę! Wytyfy! Co jest? Jak to jest możliwe w ogóle? Okej, tym razem, jak możemy zauważyć, jest żaba. O nie, znowu żaba. Czy żaba coś zrobi złego? O nie, on ją wykopuje! Okej, on wykopał żabę, wziął ją do ręki i tu stoi jego ziomeczek. Co jest? On się obronił, wyrwał jej język, patrzcie! I wyrzucił... O kurde! Mocno jak w Matrixie jakimś. Okej, oni biegną sobie dalej tutaj, jak możecie zauważyć i co? Co jest? Skąd on nagle miał taki double jump? O nie, on naprawdę powiększył świnię za pomocą... Co tu się wydarzyło, ty? To prawie jak winda, widzieliście to? Dobra, tym razem są w netherze. Okej, on zbiera sobie tutaj netherrack. I co on za pomocą tego netherrack? Od kiedy można wodę w netherze wypuścić? Co jest? Ej, bo on... Czy wy to widzieliście? Okej, tym razem się spotykają we dwóch tutaj Steve'y. Jak możecie zauważyć, w ekwipunku jednego są... Co jest? Co jest? O co tu... Jak to jest możliwe? Okej, co my tutaj mamy? Steve'ek sobie tutaj daje iron. Czy on stworzy takiego po prostu golema ogromnego? Naprawdę to się stało! Patrzcie, jaki on jest szeroki, wytyf... Odleciał. Okej, dobra, tym razem mamy jedną owcę i on... Co jest? Co jest? Co jest? Za pomocą zboża zrobił z niej balon? I co? Co jest? I co teraz on ją... Jaki wielki blok w ogóle wełn, człowieku, czy wy to widzisz? Wytyfy. Okej, co tym razem? Jak możecie zauważyć, Steve wyrzuca tutaj cobblestone'a do lawy, żeby się go pozbyć, chociaż... Co? Od kiedy da się takie coś zrobić w Minecraft?
On wyrzucił swoje inwentory! Całe inwentory wyrzucił. Dobra, tym razem jest w wiosce villagerów. Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Proszę państwa, podchodzi do villagera. 47 emeraldów za kuszę. Co to za cena? Też bym się wkurzył, też bym mu walnął. O nie! Co jest? Co jest? Dobra, tym razem jest w cave'ie i znalazł diamenty. Czemu on kopie diamenty za pomocą kamiennego kilofa? I czemu te diamenty uciekają i płoną w lawie? <laughs> O co tutaj chodzi? Dlaczego tak się stało? Dobra, tym razem buduję domek. Proszę państwa, patrzcie, jak buduję tutaj pięknie dom. Tutaj mamy zawodnika aka Creeper, aka Oguras. Więc on w tego Ogurasa wjeżdża i uwaga. O, on nie wybucha. Nie! Czekaj, chciałem powiedzieć, że głowę stracił, on rękę stracił, jak to jest możliwe? Okej, mamy kurczaka i on daje mu nasiona i przez to, patrz, jak wyrósł, tak samo jak tamta owca. I on teraz go uderzył i wypadł z niego szalker jako mob i on złapał jego pociski i ten kurczak zaczął... Ojojoj, ojoj, to jest za mocne, jeszcze jego kumpel tutaj jest i co... On tworzył ten shulker box, wziął jeszcze z niego żabę i ta żaba go zjadła. To było chyba za mocne, serio. Co jest? Co jest? Jakie przejście? Widzieliście to przejście? Wow, ej, co to za łóżko w ogóle? Co jest? O nie, nasz kumpel zmienił się w 2D Steve'a, ogromnego 2D Steve'a. O nie, nie gadaj, nie gadaj, że tu będzie taki roller coaster. Jest wagonik. O nie, co tu się dzieje? O kurde, ej, co, jaka prędkość? To wybuchło. I naszego kolegi nie ma i naszego villagera nie ma. Oh no, a nie, nasz kolega wrócił. A, zabijając Iron Golema! O nie! Nie gadaj, że to znowu jest wojna! Czy to jest naprawdę znowu wojna? On bierze słońce. Co jest? Co jest? On wziął słońce i strzela słońcem w Iron Golemy! I spadł nasz villager. O nie, i dali mu Dinnerbone'a. O nie, i wzięli odwrócone wiaderko. <laughs> Co tu się dzieje? Halo, o co tu chodzi? O nie, <laughs> nie! Zombie villager, który wybucha i... On wyciągnął z ziemi blok, przez co nie dostał obrażeń i teraz kopie dużo dirta. Tylko po co mu dużo dirta? Okej, bo on tutaj coś... On robi tutaj spirale. On robi spirale, patrzcie, teraz świnia będzie się kręcić, tak jest. Oh yeah. Co tu się dzieje? Czemu on odleciał tak? Co jest? Ej, nie gadaj, że Enderman zabrał villagera. Oh no, oh no, zabiłem i tego, i tego. W sensie on zabił, nie ja, żeby nie było, no ja jestem czysty, nie?
Co tutaj się dzieje w tym Minecrafcie? Do licha, ja nie mam pytań. Wiaderko, które jest totemem w ogóle, o co chodzi? Okej, dobra, czyli on zrobił crafting table, robi teraz sobie ogromny miecz. I na tego kozaka przyjdzie teraz czas. <laughs> Tak po prostu go zabił. <laughs> Patrz, on to podniósł i znowu się pojawił? Co jest? On nas łapie za rękę. Co tutaj się dzieje w tym filmiku? Halo. Okej, więc mamy naszego Steve'a. Co nasz Steve nam pokaże? To jest naprawdę ciekawe. Ma tutaj, słuchajcie, jak możecie zauważyć, liście, łopatę i lunetę. Co za pomocą tych przedmiotów można zrobić w Minecraft? To jest naprawdę ciekawe. O nie, nie gadaj, że to będzie X-ray. Ej, to będzie X-ray, patrzcie to. I za pomocą lunety teraz będzie sobie patrzył cave'y. O nie wierzę, naprawdę. Ale trochę słaby X-ray, w sensie mało widać, nie? Nie wylukamy w ten sposób diamentów, aczkolwiek sam pomysł naprawdę kozacki, w sensie serio, nie? Okej, moi drodzy, co my tutaj mamy? Mamy tutaj Steve'a oczywiście, oh yeah! I co on tutaj robi? Bo robi sobie crafting table, ma piston, czy nie wiem, czy on ten piston w jakiś sposób użyje, ale no dobra, zobaczymy. Jak na razie zrobił sobie slaby, nie za bardzo wiem po co. Teraz robi sobie przycisk, okej. I co? On daje sobie te drewno tutaj, po prostu kładzie je. Dobra, ale on coś tu ewidentnie buduje, tylko nie za bardzo wiem, co będzie za budowla, bo... Aha, aha. Takie tajemne przejście za pomocą slaba? Co jest? Ej, mocno! Trzeba by było przetestować to, czy to tak rzeczywiście działa, nie? Bo tak kurde, szybko się to działo, że nie do końca jestem pewny, wiesz, o co biega, widzowie. Okej, tym razem, jak możecie zauważyć, jest na Flatworldzie nasz ziomek. I co on tutaj nam zbuduje? Bo tutaj buduje, jak możecie zauważyć, z drewna. I co z tego drewna zbuduje? W sensie daje trapdoor, a i on go niszczy, ale znowu daje trapdoor. I tu daje... Aha, okej, tutaj daje to świecące coś, co jest w cave'ie w Minecraft, w tych nowych wersjach. I on to rozwalił i to lewituje, co jest? Mocno. Czy to będzie lewitować, jak on zniszczy to wszystko, czy jak to jest? Nie, on o krok... To naprawdę lewituje, co jest? Ej, nie wiedziałem, że taki bloczek może lewitować. Okej. Tym razem, jak możecie zauważyć, będzie coś strasznego. Po czym to poznaję? Po tym, że pada deszcz, po domku, po muzyce i po tym, że nasz Steve jest sam. I głównie to straszna muzyka, nie? I tam widziałem już jakieś ciało leżące na ziemi. Skitu tam, patrzcie, widzicie? Widziałem już je wcześniej.
Tam jest nasz kumpel! Tam jest nasz kumpel! Bardzo źle, bardzo źle. To jest bardzo zła informacja dla nas, że nasz O Jezu, jak się wystraszyłem, sorry. Że nasz kumpel leży gdzieś tam cały, kurde, w ranach wojennych, a my sobie jak gdyby nigdy nic siedzimy w domku, ale dobra, Steve, jak możecie zauważyć, przygotował się na tą wyprawę i idzie sprawdzić całą sytuację, która zaistniała pod jego domkiem. I zobaczymy, kto za tym stoi, bo jakby zawsze się dowiadujemy, kto za tym stoi. Na pewno nie te króliki, które były obok. Okej, dobra. Leży jego ciało, jest krew i ta krew gdzieś prowadzi. Oh no, oh no, najgorzej, najgorzej, co? O kurde, patrzcie, tam jest kolejne ciało. Ej, to czy on grał z większą ilością kolegów, czy o co tutaj chodzi? Bo mocno. Patrzcie, on tam jest! Co to jest? Jakaś biała postać strasznym, przerażającym. Napiszcie mi w komentarzu, co to jest za postać, bo na pewno wiecie. Ja nie mam pojęcia. Okej, co tym razem? Zaskocz mnie, zaskocz mnie, dawaj, zaskocz mnie, Steve'ek. Zrób coś, o czym nie wiedziałem w Minecraft. Będzie wtedy naprawdę epicko. Ho, ho, haha, hi, hi. No ale dobra, nie no, jak na razie to zbiera sobie tutaj, wiecie... Zbiera sobie tutaj elegancko wełnę i teraz wskoczy do wody. I plu! Jak to się stało, że on zginął od wody? Za mocne. Dobra, tym razem jest w neterze. W neterze i... O kurde, magma bloki go zaraz zabiją. No ale dobra, on kopie twardo dalej. Tak jakby chciał wykopać chyba... Albo... Jednak nie. Chciałem powiedzieć, że netheryt by szukał, ale chyba nie, skoro się przekopał tak nisko. Okej, on postawił kowadło. I co on tutaj zrobi? Nazwie to jakoś inaczej? Aha, nie. Lava Walker 1? Ej, jest coś takiego w Minecraft? Chyba nie ma takiego enchantu, nie? Pato! Ej, ale nie ma chyba rzeczywiście takiego enchantu w Minecraft, nie? Możecie dać znać, wydaje mi się, że nie ma. Ale teraz przyszedł czas na Minecraft Logic i ziomek daje tutaj hopper i daje tutaj kompensator. Czy jak to się tam nazywa? Sorry, mordo, ale nie wiem, jak to się nazywa. I on dał do środka obraz i zasilił tutaj wszystkie komparatory? Komparator to jest chyba, nie wiem, ale no dobra, co teraz? Wow, ile on ma przedmiotów, co tu się dzieje? Okej, ma tutaj, jak możecie zauważyć, kraty, liny, bambusy, kły, łańcuchy, endroda. No wszystko w zasadzie, szyby. I on to wszystko daje tutaj, między jakby komparator a hopper i łańcuch zadziałał. Wytyfy. Wow, ej, mocno. Łańcuch daje energia. Więc to, moi drodzy, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie ten kanał, bo filmy pojawiają się codziennie. Przypominam o konkursie, który jest organizowany przeze mnie. Kupując jeden egzemplarz, masz okazję wygrać super nagrody. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, to wszystkie informacje w filmie z opisu. A ja byłem MWK i widzimy się już jutro. Strzała, elo, trzym się mordo, yo!